Jim Beam. Dobra energia dla każdego sportu.
Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną jest Mirosław Dokładnie.
Mirosław Głośny. Słuchajcie, pierwszy raz tutaj gości u Cichego firma Szóstak, Szóstak Łowiectwo, słuchajcie, ciuchy, ubrania łowieckie, nie tylko łowieckie, bo i do rekreacji, do strzelectwa sportowego, do wycieczek po lesie, ubrania u Szóstaka. Tutaj jest firma Sweet Team, ale też inne firmy, także polecam najfajniejsze ubrania u Szóstaka, i buty, i kurtki, i spodnie, wszystko co najlepsze u Szóstaka.
I po Szóstaku zaczynamy z pierwszą podopieczną na fejmie, Ewa Piątkowska, Klaudia Syguła. Pierwsza runda boks, druga kickboxing, trzecia MMA. To podejrzewam, że w te dwie pierwsze rundy chcecie skończyć Klaudię.
No, zadanie jest takie, że ogólnie chcemy w pierwszej rundzie skończyć Klaudię, dlatego że uważamy, że <laughs> najmocniejszą stroną Ewy to jest boks, a najsłabszą jest Syguły boks. Więc chcemy iść mocno, mocno agresywnie od pierwszej sekundy, żeby po prostu wejść w młyn taki i mocna, agresywna taka walka, żeby w pierwszej rundzie skończyć Sygułę.
No, wydaje mi się, tam jeszcze próbowała Ewka na tej konferencji podpuścić Klaudię, żeby się to skończyło na 3 rundach w K1. Czy dla trenera to było lepsze rozwiązanie? 3 rundy w K1, bo jednak ta trzecia w MMA może być dla Ewki ciężka.
Słuchajcie, Bionik, najlepszy towar w mieście, na stronie mybionik.pl możecie kupić na hasło Mirek 10, najlepszy towar, także polecam, Ewka też bierze, moi zawodnicy też korzystają z tego, to są super suplementy, także polecam. Jeżeli chodzi o co?
O to, że chciała Ewa zmienić na 3 rundy w K1.
Słuchajcie, no wiadomo, że najmocniejszą stroną Syguły są obalenia i parter. Najsłabszą stroną Ewy obalenia i parter.
Są obalenia i par.
Więc wiadomo, że każdy chce przeciągnąć przeciwnika na swoją stronę. Uważam, że jeżeli by była walka 3 rundy w MMA, no to Syguła by wygrała, bo jest specjalistką MMA i po prostu żadnych szans by Ewa nie miała, bo Ewa też nie toczyła walk w MMA jeszcze, żadnych takich, to tam jakieś toczyła Ale chyba jedną z tą Andrzejewską, to chyba było w MMA, czy w boksie, czy w MMA?
Chyba nawet nie było, ale nawet jeśli było w MMA, to chyba tam parteru nie było.
Nie, to nie było w MMA. No właśnie.
No.
W każdym razie Ewa jest niedoświadczona w MMA i na tak mocną zawodniczkę jak Syguła nie miałaby szans. Oczywiście, że jakby było K1 trzy rundy, myślę, że Ewa by miała większe szanse, ale uważam, że boks, K1 i MMA też są duże szanse. Nawet może i większe, jeżeli pójdzie pełnym piecem, pełnym ogniem w pierwszej rundzie, no to może być, bo Syguła nawet sobie nie zdaje sprawy, jakie Ewa ma ciężkie ręce, bo tu mężczyźni trenują z Ewą, boksują, no i skarżą się, że ma ciężkie ręce. Mężczyźni.
I pewnie ich nie oszczędza. Ciężkie ręce też ma Piotr Szeliga, który walczy z Gregiem. Trener na pewno oglądał jego walkę pierwszą z Maślaną, ale chyba Szeliga za dużo parteru nie robi, a tutaj mamy MMA.
Słuchajcie, garant, profesjonalna broń i co? Delta Optical, doskonała optyka. Mamy tutaj MMA. Szeliga trenował półtorej miesiąca parter. Szeliga ma predyspozycję do parteru, do zapasów.
On taki zbity jest.
Fajnie mostuje, fajnie obala i uważam, że w przyszłości może być całkiem dobrym parterowcem i jakby być naprawdę dobrym zawodnikiem MMA. Na razie to jest bardzo krótka wycieczka do tego MMA, bo półtorej miesiąca trenowaliśmy. No, co ja myślę? Myślę, że ta głowa tego Grega spadnie i że w pierwszej rundzie już wyląduje głowa na trybunach i kibice będą chcieli tą głowę odrzucić do klatki. Także tutaj spodziewajcie się, będą grzmoty i Greg ma ciężki temat.
I ciężki temat na pewno będzie miał Alan Kwieciński, który ostatecznie zawalczy z Pasternakiem. Trenerze, dlaczego boks i jak do tego doszło? Czy tam już nie było w ogóle wyboru?
Słuchajcie, Gugu to rodzina, Akademia Muzyczna, Szpaku, słuchajcie Szpaka, super muzyka, także polecam wam. Co mogę powiedzieć o tym? A mogę powiedzieć. Swag Detailing, najlepsze kosmetyki samochodowe. Ale jedziemy dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o co?
Chodziło o to, że ciężką przeprawę będzie miał Alan z Pasternakiem i dlaczego w końcu boks w dużych rękawicach.
Dobra, no to tak. Dostałem telefon rano, czy Pasternak zawalczy z Alanem w boksie.
Ja mówię okej. W dużych rękawicach, dziesiątkach. Ja mówię okej, też są. Mówię trudno, i ważne, że jest przeciwnik, ważne, że jest walka. No i poszło.
Czyli tam zbędnych negocjacji nie było.
Nie było negocjacji, nie będziemy robić. Federacja i tak ma problem, bo musiała wyrzucić jednego zawodnika, drugi rozcięty zawodnik, także federacja ma problemy, my idziemy na rękę federacji, nie będziemy robić jakichś tam negocjacji, gdzie już jest zaraz gala. Po prostu Fame dba o nas, Fame jest super federacją, więc my dbamy o Fame.
No i Pasternak podczas tej konferencji dostał po raz pierwszy liścia od innego zawodnika i czy trener w ogóle z nim rozmawiał i czy Alan pomylił odwagę z odważnikiem.
Znaczy, uważam, że Alan zrobił duży błąd, że uderzył Pasternaka. Uważam, że Alan zapłaci za to. Nie musi zapłacić jutro czy pojutrze, zapłaci za to w przyszłości i będzie żałował tego, że uderzył Pasternaka. Popatrz sobie tam. Bóg wybacza, Wilanów nigdy. Także Alan, prędzej czy później odpowiesz za to, co zrobiłeś Pasternakowi.
I przejdę jeszcze do niedoszłego rywala. Tyburski zaatakował Kasja. Jak trener patrzy na tą całą sytuację, która się wydarzyła na konferencji?
No to powiem w ten sposób, że bardzo jestem zniesmaczony nie tym, że go zaatakował, tylko że jak go zaatakował, bo on nie chce się bić z Pasternakiem w MMA, a atakuje tego Kasjo tak jakby był zawodnikiem MMA, bo go kopnął, przewrócił i go bił na ziemi. I po prostu z zawodnikiem MMA się boi bić w MMA, a zawodnika boksera atakuje technikami MMA. Więc jestem ogólnie zły, że zawodnicy przekraczają ten poziom, bo wiadomo, obrażają się i to jest wpisane we friki, ale przekraczają poziom bezpieczeństwa, po prostu przekraczają taką linię cienką, gdzie po prostu robią krzywdę zawodnikowi drugiemu i nie może dojść do walki. Za takie coś powinna być dyskwalifikacja zawodnika, walka się nie odbywa i najlepiej jeszcze kara finansowa. I po prostu inne federacje nie powinny takich zawodników brać zaraz i doceniać, bo to się może przerodzić w eskalację taką agresji i może dojść do nieszczęścia, gdzie później ta osoba, która jest poszkodowana, która będzie poraniona albo uszkodzona, albo po prostu dozna uszczerbku na zdrowiu, dla niej to będzie duży problem, właśnie, że nie może walczyć. Dla federacji to jest duży problem. No i dla osoby, która to zrobiła, też może być problem. To tak Tak trzeba pamiętać takiego gościa, Apteka się nazywał. I on też nas straszył, powiedział, że zapakuje nas do bagażnika, że spakuje nas i coś tam. I to mnie tak straszył. I że jeszcze później było coś takiego, że on tam nosił jakieś tasaki w bagażniku, groził coś, że to, że tamto. A ja mówię to, jeżeli od pakowania to my jesteśmy i nam się tak nie grozi, bo my robimy sport i my startujemy w sporcie i nie atakuje się nas na zewnątrz. Jeżeli ktoś zaatakuje mnie lub moich zawodników po prostu poza klatką, poza ringiem, prędzej czy później odpowie w taki czy w inny sposób. I tutaj patrzcie, Bóg wybacza Wilanów nigdy. I ja to nie straszę, tylko ja mówię tak, my się bijemy w klatce. Ja kiedyś stałem na bramkach, biłem się jako młodzieniec, jako młody chłopak, biłem się gdzieś tam po ulicach. Ja mam doświadczenie takie i wiem, jak to się robi. I wiem też, że za takie wybryki grozi kara więzienia i to. I apteka zawalczył, dostał na ringu, czy tam na macie i później jeszcze za 2 dni służby do niego zapukały i powędrował do więzienia, czy tam do aresztu, tam gdzie jest miejsce ludzi, którzy tak postępują. I pamiętajcie, że po prostu przekraczanie pewnych granic, są granice, we frikach jest coś takiego, że można komuś tam kogoś wyzywać, można tam jakby robić zamieszanie, ale przekraczanie takiej, że jest atak i uszkodzenie ciała, które na konferencji, gdzie nie jest walka, bo walka jest w klatce, to jest po prostu bardzo niebezpieczne i to się może eskalować. I ja po prostu nie dopuszczam, żeby ktoś groził czy uderzał moich zawodników, dlatego że my odpowiemy i odpowiemy w każdy sposób i ktoś powie, a według jakich zasad? Ja stosuję zasadę vale tudo, wszystko dozwolone i jeżeli ktoś mnie atakuje, to jest wszystko dozwolone i zaatakujemy, żeby wygrać i po prostu jeżeli ktoś po prostu atakuje nas poza klatką i robi nam krzywdę, my odpowiemy. Czy to będzie za miesiąc, za pół roku, czy za rok, ta osoba po prostu jest na celowniku.
Trenerze, czy na celowniku będzie jeszcze Tyburski, czy dojdzie do tej walki z Pasternakiem już? No chyba nie w fejmie, bo Tyburski powiedział, że kontrakt rozwiązuje.
Na razie to ja bym się zajął Alanem, walka z Alanem. Tyburskiego zostawmy, on ma sam ze sobą problem, raz gada tak, raz gada tak. Też tam widziałem jakiś wywiad, że jakieś bzdury gadał, że przyznawał się, że jest taki, a nie inny, że ma, że coś tam. Nie wiem, to po prostu bzdury gada chłop i nie chcę wchodzić z nim jakby w dyskusję. Zrobił źle, uważa, że zrobił dobrze.
No to nie dodajemy nic. Kolejna z podopiecznych, Marianna Schreiber, widziałem tutaj na sali i kazała się zapytać, dlaczego trener ją tak ciśnie.
Słuchajcie, ja nie cisnę Marianki, tylko po prostu dbam o nią, żeby wygrywała. Także ja staram się po prostu ją zachęcać do treningu, a że to wygląda jakbym ją cisnął, po prostu ona nie wie, co to jest ciśnięcie. <laughs>
Marianka tutaj bardzo żałuje, że nie będzie miała odpowiedniego wieku, żeby wystartować na prezydenta. Czy trener by
Jakby wystartowała, zagłosuje cała akademia, bo musimy mieć swojego człowieka. Jakby wygrała, to wiadomo, ujęłaby się za łowiectwem, za sprawami wojskowymi, za obronnością kraju, bo sama jest żołnierzem. Dbałaby, myślę, o bezpieczeństwo Polaków. Także myślę, że jakby Marianka, byśmy mieli swojego prezydenta.
No to musimy czekać do 2030 roku.
Jak? Tak późno?
Maria... No tak, bo teraz w 25 są i trzeba czekać niestety, bo Marianna jeszcze jest za młoda.
A, okej.
Trenerze, jeszcze się zapytam o byłego podopiecznego. Ferrari walczy. W sumie Denis też tutaj chwilę był na sali, bardzo krótko.
No.
Jak trener widzi w ogóle tą walkę? Jak trener oceni tą walkę z Salt Papim w boksie?
No co, no poszedł całym ogniem z puchy i to wszystko. Ani nie był wytrenowany, ani taktyki, ani nie było taktyki, ani wytrenowania. Także nic sam nie pokazał, obiecywał, obiecywał i było jak zawsze, że nie przygotował się.
A trener myśli, że...
A jeszcze, bo ze mną na przykład jak walczył, jak ja byłem w narożniku, to no, oprócz tego, że nie był przygotowany, bo zrobił kilka treningów, ale miał jeszcze jakąś taktykę i to jeszcze rozgrywał i nawet słuchał w tym rozgrywaniu i tam dużo to dawało. A tutaj nie było żadnej taktyki, tylko hura do przodu i dwie rundy się spuchał i koniec.
Myśli trener, że on w tym Miami w ogóle trenuje, czy tylko wrzuca zdjęcia, że jest na sali?
Tyle ile zdjęć, tyle treningów.
A walka z Denisem Załęckim, czy Zdaniem trenera on ma szansę z takim wielkim koniem jak Denis.
To tak jak Denis walczył z Bu. To tak jak Denis nie miał szans z Bu, tak z Ferrari nie ma szans z Denisem. Nieważne, po prostu to są po prostu za duża różnica wagi, wzrostu wagi, siły. I to jest tak, że bo wszyscy, o, ale słabo Denis zawalczył z Bu, ale po prostu tam była duża różnica, tam z 25 czy ileś kilogramów. Tak samo tu będzie z 20 kilo, więc to są duże różnice wagi, wzrostu i to jest trudne do nadrobienia. To trzeba być dużo lepszym technicznie i dużo lepszą mieć kondycję. No, tutaj jeden i drugi to leniuchy i jeden drugi się nie przyłoży do przygotowań i wygra ten, kto jest większy, silniejszy.
A propos leniuchów, to nie wiem, czy trener widział, ale Ferrari zapowiedział, że w końcu załapał bakcyla sportowego i daje sobie 3 lata, żeby dojść do najlepszej formy sportowej. Czy zdaniem trenera utrzyma swoje postanowienie?
On cały czas obiecuje. <laughs> Codziennie obiecuje.
Ale teraz podobno ma być zupełnie inaczej.
Ale on zawsze obiecuje, ale to jest dla mnie to po prostu kiedy będzie zmiana, jak przyjdzie i zacznie trenować. A to jak on tam trenuje gdzie indziej. Dlaczego ja go wyrzuciłem? Bo nie trenował. I po prostu nie można pracować z kimś, kto cały czas się opierdala. Po prostu do jednej walki, bo było tak, że do jednej trenował, do drugiej nie trenował, do jednej trenował, a teraz po prostu przeszedł sam siebie.
A jest opcja, żeby w ogóle wrócił do akademii?
No jest opcja, jakby trenował. Jakby przyszedł i trenował, to by była opcja. Bo ja bym go przyjął na miesiąc, mówię, dobra, przychodzisz,
Taki okres próbny.
okres próbny, jest miesiąc i w ten miesiąc musisz zrobić na przykład 12 treningów, no nie? No i jak on zrobi te 12 w miesiąc, to zostaje.
To zostaje.
Nie zrobi, wypierdalaj.
Okej, no to Ferrari może <laughs> jest okazja wrócić, jak teraz jesteś.
Ale nie do walki z Denisem.
No tak, wiadomo, bo to na ostatnią chwilę nie ma co.
Niech oni... Tak.
Trenerze, jeszcze mnie ciekawi, czy trener oglądał KSW, a jeśli tak, to chyba najbardziej zaskakujący koniec był w walce Wrzosek-Szpilka. Czy trener tak się spodziewał, że to się może zakończyć szybko?
Powiem tak, że wszystkiego się tam spodziewałem. Ogólnie stawiałem 60-40 na Wrzoska. Uważałem, że Wrzosek idzie do góry, Szpilka, że może spada, a może jest po takiej, że nie rośnie jeszcze. I że też nie ma trenerów MMA wkoło siebie, bo ma trenerów od jiu-jitsu dobrych, ma trenerów tam od kickboxingu dobrych, ale nie ma trenerów MMA, nie ma taktyki dobrej, nie ma tam jakby wiedzy szkoleniowej na temat wykorzystania potencjału Szpilki. W Polsce jest bardzo dużo dobrych zawodników, którzy są źle prowadzeni. I to nie to, że ja podważam sztab, bo sztab jakby Szpilki sam w sobie się zna na kickboxingu, jiu-jitsu i to są fachowcy, ale podważam, że na MMA się nie znają, no bo <laughs> MMA to jest co innego.
I po prostu uważam, że Szpilka ma potencjał i z niego by zrobił zawodnika, tylko powinien mieć dobry po prostu sztab.
Wrzosek wyzwał do walki Szymona Bajora, którego trener też zna. Czy pana zdaniem da radę sobie Wrzosek z Bajorem?
No to super test. Super test to tak samo jak walka z Mindą mogła być super testem, gdzie Wrzosek, że tam KSW nie chciało tej walki, bo wiedziało, że Wrzosek dużo by zaryzykował, że mógłby, że tak jakby Wrzosek wygrał z Mindą, to by nic nie dało, no bo Minda nie jest postrzegany jako, bo raz wygrywa, raz przegrywa, a jakby znowu Minda wygrał, no to gwiazda by upadła, no nie? No to nie chcieli takiej walki. A jeżeli chodzi o Bajora, to uważam, że Bajor to jest taki Minda, tylko
Bardziej techniczny?
może nie bardziej techniczny, tylko zawodnik z większym doświadczeniem, bo po prostu Bajor, Minda tak profesjonalnie to trenuje ze 4 lata, a Bajor z 10. I chodzi o, że bardziej doświadczony.
Dobrze, trenerze. Dziękuję bardzo. Widzimy się w Gliwicach.
Widzimy się w Gliwicach, oglądajcie. Dziękuję.
Jim Beam. Dobra energia dla każdego sportu.